Wieści z powiatu jarocińskiego. Audycja finansowana przez powiat jarociński.
Na naszym radiowym zegarze minęła godzina 11:30. Kamil Bachorz, witam i zapraszam na kolejny program Wieści z powiatu jarocińskiego. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pani Lidia Czechak, starosta jarociński. Dzień dobry.
Witam serdecznie, słuchaczy Elka.
My mamy kilka tematów. Zacznijmy od konwentu starostów, na którym pani była. Co tam w ogóle się działo na tym konwencie i o czym pani mówiła, jeśli chodzi o powiat jarociński?
W gościnnym powiecie wągrowieckim odbył się tym razem konwent starostów województwa wielkopolskiego. Tematyka tego spotkania była dla nas, jako dla starostów, bardzo ciekawa, ponieważ omawiane były kwestie finansowania domów pomocy społecznej, była omawiana sytuacja finansowa szpitali powiatowych. Były również prezentowane nam kryteria przyznawania dofinansowania do inwestycji drogowych. Także wszystkie były tematy, które są dla nas tematami bardzo bieżącymi. W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele wszystkich powiatów, no bo też tematyka była tak ciekawa, że skorzystali z tego zaproszenia na konwent przedstawiciele wszystkich powiatów. Bardzo merytoryczne, ciekawe, jednocześnie sympatyczne spotkanie. Do tego pan starosta wągrowiecki, pan Tomasz Kranz, zaprosił nas na zwiedzanie najstarszego kościoła w Polsce. Odwiedzaliśmy też jednego dużego przedsiębiorcę z terenu powiatu wągrowieckiego, także spotkanie na pewno i zarówno od strony merytorycznej, jak i od tej strony troszeczkę drugiej, ponieważ pierwszy raz byłam na spotkaniu konwentu. Uważam, że był bardzo dobrze zorganizowany, tematy tam poruszane i możliwość zadawania pytań oraz dobór wszystkich osób, które przedstawiały tematy, uważam, że był bardzo dobry, bo są to tematy, które teraz nas jako powiaty najbardziej nurtują. Zaciekawiliśmy się oczywiście jako starostowie również informacjami dotyczącymi dróg powiatowych i ich możliwości finansowania ze strony rządowej. Bardzo się cieszymy, że powiat jarociński jest na liście rankingowej na 5. miejscu, jeżeli chodzi o przyznanie środków na przebudowę drogi powiatowej na odcinku Magnuszewice-Kotlin. Będziemy składać również dwa nowe projekty dotyczące i gminy Żerków, i gminy Jarocin w najbliższym czasie w kwestii dofinansowania już z tego nowego funduszu budowy dróg. Także cieszymy się, że te środki wpływają i że powiat jarociński ma możliwość z nich skorzystania.
Kolejne spotkanie, na którym pani była, to było walne zgromadzenie spółek. Co to za spotkanie?
Raz w roku wszystkie spółki gminne z terenu powiatu jarocińskiego, czyli spółki gminne poszczególnych gmin wchodzące w skład powiatu, spotykają się, aby wysłuchać sprawozdania działalności zarządu. Byłam gościem ze względu na to, że powiat jarociński od kilku lat przekazuje kwotę 20 tysięcy właśnie na to, aby rowy w powiecie jarocińskim, te cieki wodne miały swój przepływ, także bardzo się cieszę, że te inwestycje są realizowane. Dyskutowaliśmy na tematy związane z nowelizacją prawa wodnego, ponieważ teraz troszeczkę inaczej wygląda ta sytuacja w momencie, kiedy powstały Wody Polskie, także byli przedstawiciele Wód Polskich, przedstawiali nam, mi jako staroście oraz wszystkim gościom zaproszonym informacje o tym, które cieki wodne należą tutaj pod Wody Polskie, jakie zlewnie mamy, do kogo się zgłaszać z takimi ważnymi problemami, także uważam, że zgromadzenie również było bardzo dobrze przygotowane i było wielu merytorycznych gości, którzy przedstawiali tą informację, także Cieszę się, że powiat jarociński przekazuje na spółki wodne tą kwotę 20 tysięcy, a spółki wodne dobrze ją wykorzystują i dbają o to, aby te cieki tutaj na terenie powiatu miały swój przepływ.
W powiecie jarocińskim trwa komisja lekarska. Miała Pani okazję być na otwarciu tego wydarzenia, jeśli tak to można nazwać. Jakie wrażenia?
25 marca miałam zaszczyt otwierać tak jakby tą powiatową komisję lekarską wspólnie z panem doktorem oraz z pielęgniarkami. Wiemy, że mamy ponad 400 osób uprawnionych, czyli takich osób, które zgłoszą się w kwestii kwalifikacji wojskowych. Ilu z nich zostanie żołnierzami, nie wiem, ale mam nadzieję, że zawód jest na tyle ciekawy, a co za tym idzie, to służba ojczyźnie, że z tego grona tych 400 osób, które uzyskają te kwalifikacje, będą również tacy, którzy będą chcieli w tym zawodzie dalej związać swoje życie zawodowe czy karierę, jeżeli chodzi o wojsko.
W sobotę do Jarocina przyjeżdża poseł Joanna Lichocka, ale nie będzie sama. Co to za spotkanie?
Tak, pani poseł zaprosiła tutaj do powiatu jarocińskiego panią Dorotę Kanię, która w ostatnim czasie otrzymała nagrodę dziennikarzy za to, że wyreżyserowała bardzo dobry film Ryngraf. Także pani poseł zaproponowała, że takie trzy odbędą się pokazy tych filmów. Będzie to Poznań, Kalisz oraz Jarocin. Także bardzo się cieszymy i zapraszamy serdecznie mieszkańców naszego powiatu, aby bezpłatnie oczywiście wziąć udział. I zarówno będą mieli możliwość oglądnięcia tego filmu, jak i będą mieli możliwość wysłuchania bardzo uważam, że ciekawej relacji z tego, jak ten film powstał. Pragnę przypomnieć, że pani Dorota Kania jest dziennikarką śledczą i bardzo często jej programy, szczególnie te dokumentalne, mają takie konteksty bardzo, bardzo trudne, więc myślę, że bardzo ciekawie opowie o swojej pracy, także liczę tutaj na udział mieszkańców tutaj powiatu jarocińskiego. Ja na to spotkanie serdecznie zapraszam. Spotkanie odbędzie się w sali spółdzielni mieszkaniowej nad restauracją Klubowa.
To tą informacją zakończmy dzisiejszy program. Moim Państwa gościem była pani Lidia Czechak, starosta jarociński. Dziękuję.
Do usłyszenia.
Kamil Bachorz, także dziękuję. Zapraszam na kolejne wieści z powiatu jarocińskiego, które na antenie Radia Elka za 2 tygodnie.
Wieści z powiatu jarocińskiego. Audycja finansowana przez powiat jarociński.